Mmm, The Boys, odcinek pięć. Mmm. Nie wiem, czy już mówiłem, ale Homelander to zajebiście zagrana postać. <laughs> Proszę się tak powtarzać. A tak serio, odcinek piąty jak dla mnie, po genialnym odcinku czwartym, gdzie było wszystko, e, no, był gorszy teraz, tak? Ten piąty, tak moim zdaniem to jest trochę taki filler, trochę takie, wiecie, cisza po burzy i przed burzą, no bo tam zostały ze trzy odcinki, więc jakby, nie? E, ale wciąż, to jest taki przeciętny odcinek The Boys równa się zajebisty odcinek telewizji, moim zdaniem, nie? E, I no to, to nie wiem, no nie, nie wiem jak wy uważacie, ale dla mnie nawet taki trochę wolniej, trochę mniej, trochę ten, tam ktoś zginął oczywiście, ktoś tam, prawda, jakieś tragedie się stały, ale generalnie tak troszeczkę wątków pobocznych, a główny plotline gdzieś tam minimalnie się przesunął. No i jak skacząc po różnych wątkach widzimy Homelandera jako nowego praktycznie C E O, gdzie e, Giancarlo Esposito, cały czas zapominam, Edgar się nazywa tutaj, tak? Czyli główny szefu, prawda, Tywin Lannister odszedł, że tak powiem, z firmy. E, i mamy, prawda, pana tutaj jak, no tutaj nawiązania do Gry o Tron i że jak młody Joffrey siedzący na zasadzie ten i jego rada i wszyscy tacy w stylu, tak, tak, kochamy pana króla, jakby <laughs> króloboga i tak dalej, wszystko racja. Jedna dziewczyna zaczyna, zaczyna pyskować, coś tam, coś tam wychodzi z jakimś tekstem i zostaje szybko ścięta. E, jeszcze nie dosłownie, no ale jednak. I muszę powiedzieć, że tak, no oczywiście tutaj Antony Starr jako Homelander jest sztos. Wiem, że wszyscy polecacie Banshee, że tam grał, wiem. <laughs> Może kiedyś obejrzę, bo już tyle razy było mi polecane przy każdym sezonie, że po prostu, nie? Eee, takie, słyszeliście o serialu Banshee? Nikt jeszcze mi nie polecił. <laughs> Nie no. W każdym razie Antony Starr jest super i te jego takie właśnie, jestem królem świata i takie na zasadzie tam, że ktoś coś pyskuje, ja mówię, perfekcja, ale zastanawiałem się, że szkoda, że nie było pokazane w tym odcinku, że jemu coś tam nie wychodzi, że to nie jest takie proste być szefem. Trochę taki właśnie znowu wracamy jak Joffrey w Grze o Tron, który tak myślał, że tak łatwo być królem, a tam jest mnóstwo trudnych decyzji, nie wszystko można załatwić tym, że nie wiem, się go boją. E, I, i ten Tywin tam z tyłu i inny tam Littlefinger zarządzający, zarządzający pieniędzmi, to wszystko tam gdzieś ci ludzie są potrzebni, no nie? I trochę żałowałem, że tutaj nie pokazali tego, że hej, to nie było takie proste, ten Edgar, co tam był na górze, to tak, on naprawdę tutaj trzymał za sznurki, to naprawdę nie jest takie easy. Z drugiej strony Homelander, no to co, no wszyscy muszą mu przytakiwać, więc <laughs> jakby <laughs> z jego perspektywy może to będzie proste. Co najwyżej firma będzie traciła pieniądze, albo jakieś słupki, albo poparcie, albo tam coś, nie? Ale podobała mi się scena, że Starlight idzie do... E, jak ona się nazywa, Boże. Jezus Maria, tyle razy to imię jest powtarzane i wyleciało mi teraz z głowy tam. Nie Lucy, nie Lacey, A C, Basie, Alice, e, nieważne. Tej laski, która jest teraz, jest C E O niby tak naprawdę, a w rzeczywistości to wiecie, przytakuje Homelanderowi. I trzeba powiedzieć jasno, że był taki fantastyczny moment, bo to są wszystko ludzie gdzieś żyjący między syndromem sztokholmskim, a po prostu w terrorze, że muszą przytakiwać, co można odnieść do prawdziwego świata i wielu sytuacji i tak dalej. Ale na, naprawdę trzeba powiedzieć, że ten moment ona mówi, słuchaj, No, trochę cisz, tak wiecie, no, troszeczkę ciszej tak słuchaj, wiesz, ja wiem jaka jest sytuacja, ale naprawdę jesteś suką za to, co zrobiłaś tamtemu, bo kumpel przez nią zginął. Znaczy nie, sorry, zginął przez A-Traina, co ja gadam, ale no ona, wiadomo, przytakuje Homelanderowi, a teraz nie chce powiedzieć, co się stało z Maeve, więc no wiadomo, nie, ostrzega ją, znaczy mówi jej, że ej, ona też może zginąć i tak dalej, i w ogóle po czyjej jesteś stronie i jakby rozumiem, że się boisz, bo ja też się boję, ja mam supermoce, wszyscy się boimy. Ja przed telewizorem się boję Homelandera, <laughs> a wiem, że jest fikcyjną postacią w serialu. A aktor grał w Banshee, wiem. Ja, <laughs> tak serio. E, I ma ten taki moment Ashley, tak, Ashley, przypomniałem sobie, ta aktorka, e, że takiego, takiego ja się boję i takie wyjdź z mojego gabinetu. <laughs> Mówię, ale widać, ale no, ej, myślę, że my ją rozumiemy. To jest jedna z tych postaci, gdzie my naprawdę jako widzowie, mimo że ona jest teoretycznie bad guyem, usługuje bad guyowi, to my wiemy, że ona jest po prostu, ona jest jak ten Theon Greyjoy, Greyjoy maltretowany przez e, Ramsay'ego Boltona, nie? Tak, my, my to wiemy, że po prostu jakby mogła, jakby tak bezpiecznie mogła wbić szpilkę w plecy, czy nóż w plecy z Kryptonite'u e, Homelanderowi, to by to zrobiła, ale no wiemy, że póki co to jest na zasadzie, on może słyszeć i tak dalej, a a propos tego, że on może słyszeć i ja zawsze mówię, że w tych odcinkach to jest takie napięcie nawet jak oni rozmawiają, bo to jest takie, on może być za drzwiami i tak dalej. Czy, ja nie wiem, nie wiem, w sumie nie wiemy jak on dobrze słyszy, ale wiemy, że dobrze, że on może być, nie wiem, poza budynkiem ich słyszeć nawet, jak będzie chciał pewnie. No to też jest trochę wygodne dla scenarzysty, że wiecie, kiedy będzie miał, to usłyszy, kiedy nie, to nie. Ale to takie napięcie w stylu, czy on teraz tu jest, trochę jak taki niewidzialny człowiek, to jest takie, to jest niesamowicie dobrze, dobre budowanie napięcia w ten sposób, nie? Że on się tam rzadko pojawia w tych scenach, ale czasem się pojawia i na przykład tutaj dochodzi do tego słuchu, jakże ciekawe, że byłaś z Butcherem, mówi do Maeve i tak, i w ogóle, że go poczuł jak jakiś Wolverine, tylko domyślam się, bo, no dobra, ja tak trochę od końca zaczynam, ale wiecie, no mieli scenę, że ona mu dała te, ten Compound V tymczasowy i bzykali się i mówię tak, no spoko, w sumie pasują do siebie dwójka takich jakichś na zasadzie zniszczonych życiem, gotowych na śmierć alkoholików z jakąś tam misją zniszczenia Homelandera. Mówię tak, no pasują, tak dobra para, no tak w stylu pasują do siebie, nie? To jest taka parka, że jak będą szli razem na spacer, to będą, wiecie, na zasadzie pluć na przechodniów razem i nie wiem, będzie dziecko z wózkiem, to go kopną, nie, żartuję, ale takie, wiecie, para takich rozrabiaków. Nie, no teraz to przesadzam, no wiadomo, że Butcher nie jest zły w ten sposób, ale, ale to taka dwójka takich sukinsynów, nie? Najlepiej do pubu na piwo i oni będą wszczynać bójkę i razem ten, chociaż ona ma supermoce, to nie fair. Byłem ciekaw, czy będzie coś w stylu, że złamała mu nogę w trakcie seksu, bo wiecie, bo jest super bohaterką. <laughs> No, ale w każdym razie też mi się podobało, że jestem tam trzy miesiące, nie piję dupku, a on, ja też. <laughs> I oczywiście waliła z nim wódę czy tam coś. Mówię tak, Butcher nawet, ale wiecie, bo tak żarty żartami, ale tutaj jest synem, człowiek próbuje nie pić, jest na odwyku de facto, no nie, tam three months sober czy coś, a on na zasadzie, dobra, wal szoty ze mną, fuck it, nie? I takie, <laughs> ty skurwysynu, nawet to musiałeś zepsuć komuś w życiu, nie? No ale... I oczywiście domyślam się, że oni się bzyknęli i tak dalej, a ona tam w tym siedzibie Votu to jest, nie wiem, następnego dnia, no pewnie się myła w międzyczasie co najmniej z raz, tak, i on nadal potrafi wyczuć Butchera, mówię tak, wow, no chyba, że ona się nie umyła i wiecie, ale e, tak Ale znowu to otwiera takie scenariuszowe, takie zaraz, to naprawdę ma aż taki węch, taki w ogóle jakiś, nie wiem, czuje jakieś mikro coś w jej, pod jej skórą, takie no, nie wiem, wiecie o co chodzi, nie? Tak, wow, to, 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 to naprawdę to jest przerażający czarny charakter, jakże świetnie grany, prawda? Ten psychopatyzm jego taki wow. E, no ale właśnie, mówi jej ten, na taki moment, że z nią rozmawia i, i my wiemy, no nie, kurwa, że czuje Butchera od niej. Jak, jak ona ma się z tego wykręcić? W sensie, bo na szczęście Homelander od pierwszego sezonu był budowany, że jest trochę taki jakiś, może trochę dziecinny, trochę jakiś, zakompleksiony, milion problemów, psychol, nie? Ale nie jest głupi. Nie jest najmądrzejszy na świecie, nie jest tutaj tam gra o tron najlepszy, ale jest, nie, nie jest głupi, nie jest taki, że ona powie, a nie, bo tam, bo coś i on, a okej, nie, tylko on wie, że coś się święci i w tym sezon, sezonie po kolei wszystkich ustawia i karze. Tutaj Homelander rozgrywa ten sezon naprawdę tak, że w Soldier Boyu nadzieja i w jakichś tam supermocach innych ludzi i tym, że się zbiorą na niego, wiecie, na zasadzie wszyscy na Supermana, ale póki co to tak rozgrywa tych ludzi i cały ten, całą tą politykę naprawdę dobrze, każdego tam trzyma krótko, wykorzystuje ludzi, nagradza jakoś tam ludzi, którzy mu są posłuszni i karze tych, co są nieposłuszni, to bardzo szybko i to śmiercią. Więc jakby naprawdę nieźle to rozgrywa i pokazuje tam, pokazuje jej, żeby się na zasadzie wzrokiem, żeby spójrz za siebie, a tam, nie wiem, ten Black Noir ją tam capie, no i Maeve zniknęła, no. Mam nadzieję, że żyje i no bo jakby miała nie żyć, to by ją jakoś tam to pokazali. Z drugiej strony to jest The Boys, może się okazać, że za dwa odcinki znowu będzie coś w stylu, że albo tam oddasz mi coś, albo zabiję Maeve. Pff, zabił Maeve, nie? Tak wszyscy mogą tu zginąć, szczególnie z tych bohaterów takich niegłównych, a nawet i ci główni teraz już nie są bezpieczni moim zdaniem. Także pff, nieźle. No i w międzyczasie no oczywiście nasza ekipka troszkę rozbita, prawda, gdzieś tam się rozchodzi. I muszę powiedzieć, że wątek Homelandera i wątek Soldier Boya jest na tyle ciekawy, że na przykład wątek Frenchiego i Kimiko trochę mnie nudził. Muszę powiedzieć, że w, znaczy Frenchie ogólnie rzecz biorąc lubię tą postać, lubię Kimiko, lubię ich taką tą dziwną relację, nie wiadomo do czego prowadzącą tak naprawdę. Ale tak, po pierwsze śmiałem się z tego, że ona sprawdziła, czy ma supermoce. I mówi nie ma i się cieszy i tak jakby ro- rozumiem, że jej supermoce są przekleństwem, nie? Że każą jej zabijać i tak dalej, ale z drugiej strony, no nie wiem, ja bym chciał być niezniszczalny i silny, tak naprawdę, no w sensie wolałbym jakby nie używać ich do złych czynów, ale mie- mieć niż ich nie mieć, nie? Ale no okej. A ona się tak cieszy. E, natomiast powiem szczerze, że scena e, musicalowa nie pasowała. Pasowałaby mi, gdyby ona się skończyła czymś, że oni zostali jacyś otruci, naćpani, takie wiecie, coś, że to miało jakiś sens, a jako taka po prostu forma, nie wiem, ekspresji uczuć, gdzie ten tam reżyser sobie podjął decyzję, że o, zrobi musical, czy tam scenarzysta, to tak no nie, nie podobało mi się, nie, nie, że było jakieś tragiczne, ale jakoś tak nie za bardzo, nie? E, z dupy to, w sensie to było z dupy po prostu, nie? E, I cały wątek, że Nina chce coś od Frenchiego, żeby kogoś zabił, a on ten, takie...
Przy wątku Homelandera i Soldier Boya, jakiejś supermocy i złego Supermana, który może tutaj rozpieprzyć świat, to jakieś tak mało, mało to ciekawe jak dla mnie. No ale okej, wiadomo, że tam muszą coś tym bohaterom dać robić. A samego Frenchiego lubię, więc jakby no tam wiadomo, kibicujemy mu. E, mamy cały czas ten motyw, że Mother's Milk jest strasznie zacietrzewiony na Soldier Boy, bo mu zabił rodzinę, więc jakby e, no tutaj jest właśnie ten dylemat, że oni potrzebują, takie wiecie, potrzebują się zbratać z diabłem, z Soldier Boyem, żeby zabić innego diabła, Homelandera, więc takie jest problem, więc mamy po pierwsze mamy motyw tego, że czy, czy, czy dalej będą brać ten Compound V i supermoce mieć sztuczne, znaczy tymczasowe, nie? I oczywiście Hughie mówi, znaczy w ogóle Starlight się boi o to, o niego. Z drugiej strony on mówi, ty słuchaj, no bez supermocy to jestem pchłą, to mnie to Homelander to może mnie rozdeptać przypadkiem, nie? A <laughs> mrówkę, jak mrówkę. A z drugiej strony, no tak przynajmniej mamy jakieś szanse się obronić, chociaż też wydaje mi się, że to tak nie do, w sensie, że Homelander jest tak silny, żeby go tam, wiecie, laserkiem czy tam pięścią i tak rozwalił, ale no nie wiemy, nie? Nie, na przykład nie wiemy, jakie moce ma tak naprawdę e, Butcher, nie? Że wiecie, że on, bo on ma podobne moce jak Homelander, ale nie do końca wiemy, wiecie, ile ma tego poziomu mocy. Przydałby się taki czytnik z Dragon Balla, wiecie, więcej niż dziewięć tysięcy, czy nie? <laughs> I no, ale w każdym razie robią co mogą, żeby odnaleźć Soldier Boya, idą do tego kolesia, co się nazywa Paul Reiser, aktor, nie wiem jak się nazywa postać w serialu, ale ten tutaj pan, prawda, ma, nie macho, tylko taki stary dziad Playboy ex z Wotu, który czy tam, no generalnie koleś, co tam, prawda, był, był też szefem i Soldier Boy był u niego po kostium i pokazał mu, i wysłał go do dziewczyny, ich też wysłał. E, fajnie widać Paula Reisera, ja nie pamiętam, czy on był w poprzednich sezonach, czy, to, czy on teraz się pojawił pierwszy raz, mam jakieś zaćmienie, ale to, to jest oczywiście aktor, którego, no, jego, jak widzę jego twarz, mimo że minęło już tam ze czterdzieści lat czy ileś, e, to, to jest dupek z Obcego dwa, filmu, który kocham i znam na pamięć, więc jakby od razu jak Paula Reisera widzę, to taki wiecie, nie, że <laughs> fajnie go zobaczyć w tej roli, e, znaczy w ogóle w serialu. E, no i jadą do dziewczyny, do tej Crimson coś tam i oczywiście Butcher robi to, co Butcher by zrobił, czyli używa ją jako przynętę, ale on nie używa jej, bo tak myślałem, że dobra, używa jako przynętę, ale tam może uwolni, może ten, może pomoże, jakoś go złapią. Nie, on mówi, ona jest tam związana, zabij ją. <laughs> Na zasadzie baw się dobrze. I tak, oh shit. I co najlepsze, Hughie, wiecie, tu, tutaj, bo że Butcher to robi, to jest okej, ale Hughie to jest taka właśnie postać, że widziałem komentarze wasze pod poprzednim filmikiem, bo zadałem to pytanie, jak to jest, że Hughie po tym wszystkim, co się wydarzyło na koniec odcinka, się uśmiecha, że był taki, nie, na zasadzie. I dużo z was napisało właśnie takie coś w stylu, że no właśnie, bo to też jest jego przemiana, to też jest on schodzący na ciemną stronę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest jakichś takich tutaj motywów trochę. Ewidentnie, bo to, że chce chronić Starlight i że, nie wiem, bierze super moce, wiecie, jakieś na zasadzie sterydy se wstrzykuje, żeby być silniejszym, takie, no okej, no to w tej sytuacji jest zrozumiałe, nie, nie, nie musi oznaczać bad guy'a, tak? Ale tutaj na przykład wiedział, że przyzwala na współpracowanie z mordercą, umożliwienie mu zabicia kogoś bezbronnego, takie, jest tutaj dużo takich naprawdę, no to moral, to jest nie, nie do usprawiedliwienia tak, wiecie, stricte moralnie, albo bardzo, bardzo cel uświęca środki, no bo Z drugiej strony jak ktoś powie, że słuchaj, Homelander jeszcze tak z pół roku tej zabawy w grę o Tron i coś tam mu pyknie i zamorduje cały świat, w zasadzie zrobi apokalipsę planety i osiem miliardów ludzi umrze, no to tak, no okej, no cel może rzeczywiście w tym momencie powinien uświęcać środki, tak w sensie to jest trudna decyzja i to jest decyzja The Boysowa, nie? W każdym razie z dziewczyny zostaje spalony kościotrup, <laughs> jest wielkie boom. A Mother's Milk zostaje w tym czasie, e, dostaje pigułkę gwałtu po prostu od, e, od Butchera. No to też jest logiczne, bo na pewno by się nie zgodził, znaczy nie zgodził, no na pewno by stawiał się i chciał zabić Soldier Boya albo tam coś. E, a tak, no cóż, no tak będzie przynajmniej bezpiecznie sobie leżał nieprzytomny w błocie. <laughs> Co do Soldier Boya, to muszę powiedzieć, że no jest to, jest to ciekawa postać, bo to też ani był dobry ziomek, ani, znaczy wiem, że był niedobry, wiem, że wszyscy go nienawidzili, ale z drugiej strony teraz będzie potrzebny, a z drugiej strony w ogóle to jest taki prawdziwy Bucky z Civil War'a, taki co by było gdyby, że tam mieli go jacyś Ruscy, go ruskie skurwysyny torturowały na wszystkie możliwe sposoby, pewnie tam jakieś testując właśnie jego supermoce i tak dalej i widzimy jakieś tam tylko przebłyski, jak nie wiem, tam strzelają mu z kałasznikowa w twarz, czy coś, jakieś takie rzeczy. I tak sobie myślę, okej, to, to jest ta wersja, bo to jest to, co widzieliśmy, no z Buckym trochę widzieliśmy, widzieliśmy z X, w X-Menach z Wolverinem, nie, że tam na nim jakieś testy i to było takie, ale wiadomo, tamto to były takie P G trzynaście albo nawet dla dzieci, więc to było takie bardziej tam domniemania, że coś, że go męczyli, że go trzymali, w końcu uciekł, nie? Wolverina na przykład, tak? A tutaj jest takie, okej, wyobrażam sobie, że ci naprawdę by go tak męczyli przez lata i nie? Z drugiej strony, w jaki sposób w ogóle go utrzymywali tam i jakby, że nie uciekł, ale to już w ogóle inna sprawa. No ale wyobrażam sobie, że jego taka chęć zemsty, że tam, nie wiem, po pięćdziesięciu latach, czyli już się wyrwał, to jest takie... Okej, ziomek naprawdę musi mieć powody. I jeszcze mówi tej dziewczynie, że ją kocha, a ona mu, znaczy, że ją kochał i czekał, a ona mówi, w zasadzie za darmo cię wydaliśmy, bo cię kurwa nie lubi, nienawidziłam cię. Tak, o mój Boże, trzeba było kłamać, wiesz, laska, to jest, ja rozumiem, że miałeś taki moment taki, wiesz, chcesz powiedzieć prawdę, ale tak, to, to był moment, w którym powinieneś powiedzieć dokładnie coś odwrotnego i spierdalać. <laughs> No ale hej, <laughs> daleko już nie zaszła. A, i bym zapomniał oczywiście jeszcze w tej scenie, jakże wspaniałe, piękne cameo Setha Rogena. Seth Rogen po prostu, on, wiecie, on jest tam producentem tej serii i zresztą tam w Invincible chyba też maczał palce. On generalnie widać, że tam bierze udział zakulisowo w tych serialach, często ma jakieś cameo. E, gdzieś tam gdzieś występuje i jest oczywiście trollem z bardzo dużą dozą jakiejś autoironii i tak dalej, więc w roli kolesia na kamerce internetowej, który po prostu, no cóż, no ech, obrzydliwe i piękne jednocześnie, co ja mogę powiedzieć? Czekałem tylko na jego śmiech, a nie, nie doszło do... <laughs> nie, nie umiem tak. Kiedyś próbowałem i nie umiem. I jeszcze tylko muszę powiedzieć, że wątek, no i te wątki poboczne, na przykład wiecie, Deep zwalniający tam w tym ich biurze analitycznym większość osób za jakieś tam tweety czy coś, jest to jak najbardziej takie, wiecie, to wszystko jest komentarz społeczny do dzisiejszego świata, że tam właśnie ludzie są cancelowani za jakiegoś tweeta, ale tak realistycznie rzecz biorąc w serialu, tak sobie myślę, to zostawiłeś dwie osoby, bo tam to być tak, że zwolnił ze trzy, bo tam ktoś coś napisał kiedyś, nie? Zwolnił praktycznie wszystkich, zostały dwie osoby, tak mówię, what? W ogóle jaki to ma sens, nie? E, Z drugiej strony A-Train, jako że pomógł Homelanderowi, to dostaje jak taki ochłap, e, że ten koleś, który patroluje czarne dzielnice i ewidentnie stosuje przemoc, we, że niby we, do przestępców, ale do czarnych ludzi. E, no tutaj to jest też taki komentarz bardzo, wiecie, ten, no jak to się nazywa, but w mrowisko, nie, kij w mrowisko, że wiecie, że tak trochę a propos policji tłumaczącej się i zasłaniającej jakimiś tam statystykami, co notabene jest prawdą zazwyczaj, ale tutaj oczywiście przedstawiają to, że on musi przeprosić, dochodzi do konfrontacji, oczywiście wybucha i tam komuś robi krzywdę, bo ma supermoce, nie? I tak mówię, to takie klasyczne The Boys, tak pomijając sam, znaczy komentarz polityczny, społeczny tam no też jest jakby ciekawy i aktualny, ale oczywiście jest to, bo jeszcze potem to odwracają oczywiście w wiadomościach na zasadzie, że został zaatakowany. Ale tak, tak się kończą właśnie fałszywe przeprosiny i tego typu rzeczy, takie stanty polityczne, ale co chciałem powiedzieć, tak, to takie tak klasyczne The Boys, jakiś chłopak tam, ten kumpel A-Traina jest powiedziane w szpitalu, że nigdy nie będzie chodził, bo tam ma uszkodzenie kręgosłupa czy coś takie. Wiecie, w jakimś innym serialu to by było, że tam ktoś został ranny, może był w śpiączce, za tydzień się obudził i na zasadzie takie, no wiecie, nie, tam coś mu się stało, ale przeszło, złamali mu nogę, nie? Nie, tutaj do końca życia będzie na wózku takie. Czyli ile tragedii jeszcze w tym jednym, wiecie, jakby na każdym kroku przy tych superbohaterach jakaś tragedia i to taka naprawdę, wiecie, nie, że mógł go zabić równie dobrze pewnie, tak? Ech. I teraz A-Train będzie musiał, nie wiem, pójść do Homelandera i powiedzieć, słuchaj stary, wiesz, tutaj jakby stało się to, zrobiłem ci przysługę, mógłbyś coś zrobić z tym ziomkiem i ten ziomek skończy pewnie jakiś przepołowiony na pół albo coś. No, no jestem, jestem bardzo ciekaw. No, także odcinek taki eh, bez, bez hiperszału, ale bez wątpienia trochę ciekawych momentów. Dużo takiej gry o tron The Boys, jakiegoś tam. No Antony Starr, w ogóle wszyscy aktorzy są super. Wszyscy, jest taka po prostu atmosfera takiego, że wszyscy się boją, poza Butcherem, Butcher po prostu jest gotowy na wszystko, ale wszyscy się boją tego Homelandera i to czuć, Starlight, Hughie, Ashley, tam wszyscy oni są tacy w stylu, tylko nie mów za głośno. A teraz jak widać, to myj się podwójnie, jak się spotkamy, nie? Tak. <laughs> No ale się nie dziwię, bo naprawdę, mówię, Antony Starr, ja się śmieję oczywiście z tym, że się powtarzam, ale Antony Starr jak świetnie gra. Wszystkie te sceny, jak on tam siedzi, te miny, on po prostu to opanował do perfekcji, naprawdę, no nie? I podobno gra w Banshee, nie wiem, czy słyszeliście. Czekam na waszą opinię, jak wam się podobał odcinek, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.